Jedni się kłócą, wyzywają, a my się zapraszamy po walce na drinka i to też jest ta cała formuła freaków.
Kamil Hepen, kanał Koloseum. Jesteśmy na konferencji przed galą Clout MMA 3 i z nami drugi bohater walki wieczoru, Jakub Wawrzyniak. Cześć.
Cześć, witam serdecznie.
Przed chwilą rozmawiałem z Tomaszem Hajtą, on powiedział, że w ogóle go nie interesuje to, jak trenujesz, gdzie trenujesz, z kim trenujesz, bo on się w pełni skupia na sobie i nawet nie wie, czy to była dobra decyzja, że podjął walkę z tobą właśnie, czy może powinien wziąć innego rywala. Czy ty masz podobne podejście, czy jednak bardziej interesowałeś się umiejętnościami Gianniego?
Nie, zdecydowanie nie. Myślę, że dla mnie jedynym punktem odniesienia jest walka z Tomkiem przeciwko Zbyszkowi. Natomiast z tego co wiem, to Tomek trenował 2 tygodnie przed tą walką i to, co zobaczymy w piątek w jego wykonaniu, będzie absolutnie zaprzeczeniem tego, co było ze Zbyszkiem Bartmanem. Generalnie mógłbyś teraz zrobić kopiuj wklej to, co powiedział Tomek. Nic nie wiemy na swój temat. Myślę, że jakbyśmy wiedzieli, byłoby to jakieś ułatwienie, dobór odpowiedniej taktyki, a z drugiej strony jak patrzę na fighterów, którzy trenują po 10 lat, wychodzą i w 15 sekundzie leżą na deskach znokautowani, no to czego oczekiwać od nas, którzy w tej profesji uczymy się, raczkujemy tak naprawdę od nastu tygodni.
Pewnie jest to właśnie ta skala, że no jednak tam jest zawodowiec z zawodowcem, dwóch mistrzów, tutaj jest dwóch free kicków, jak to sympatycznie mówił Tomasz Hajto, więc tu się może wydarzyć wszystko, ale mogę ci też zdradzić z tej rozmowy, że podobno sparował z mistrzem Polski K1 i był bardzo zadowolony z tych sparingów, więc może też się pochwalisz, z kim sparowałeś na treningach.
No to już jest jakaś wytyczna, jeżeli Tomek był zadowolony po sparingach z mistrzem Polski w kickboxingu, no to bardzo szybko progresuje.
Ale oczywiście też dodał, że pewnie dawał mu trochę fory jego sparring partner, ale i tak był zadowolony.
Myślę. No ja po sparingach z zawodowcami powiedziałem, że potrzebują maksymalnie 30 sekund, żeby położyć mnie do spania. Tomek pewnie chciał tutaj troszeczkę ugrać. Myślę, że byłoby podobnie, bo to jednak jest różnica umiejętności ponad wszystko. Każdy z nas sparował tym. No myślę, że bez sparingów to nie ma absolutnie żadnego sensu wystąpienie w oktagonie. Ja powiem tak, że pierwsze moje sparingi to powiedziałem, że dostałem taki kontrolowany łomot, gdzie tak jak powiedziałem, gdyby chcieli, to myślę, żeby to zrobili bardzo szybko. Natomiast tu bardziej chodziło o oswajanie się z bólem, z ciosami, by później było łatwiej po prostu w oktagonie.
A jak czułeś się na tym panelu, gdzie obok był Sławek Peszko i chyba strasznie starał się podkręcić w alkoholowym stylu?
No to Sławek, no Sławek nieprzypadkowo ma swoją wódkę i próbuje promować ten trunek, natomiast znamy się ze Sławkiem od lat, zawsze żartowaliśmy na temat alkoholu wiele razy. Ktoś może tutaj przypisać tym żartom jakiś inne cechy, że coś takiego nam towarzyszyło. No nie, myślę, że tutaj zawsze jest miejsce na drinka, tylko w odpowiednim czasie. No. Graliśmy na najwyższym poziomie i gdybyśmy tej substancji nadużywali, to pewnie byśmy nie osiągnęli to, co w życiu zawodowym sportowca osiągnęliśmy.
Już zapowiedziałeś, że macie z Tomkiem Hajtą pójść na drinka po walce, więc może ten Chivas słynny, który dzisiaj padł, się pojawi na stole.
Tak, myślę, że to jest, jedni się kłócą, wyzywają, a my się zapraszamy po walce na drinka i to też jest ta cała formuła freaków. Myślę, że tak. Ja mam nadzieję, że niezależnie od tego, kto wygra, w zdrowiu po prostu wrócimy do szatni, usiądziemy i przedyskutujemy naszą walkę, w której kto w elementach jaki był lepszy. Oczywiście każdy chce być tym wiodącą, czyli wygranym. Natomiast jeżeli forma pozwoli, to ja nie mam nic przeciwko, aby właśnie czy to u Tomka w szatni, czy też u mnie w mojej szatni po całym wydarzeniu sobie usiąść i małą szklaneczkę delikatnie whisky na lodzie, czy też na samą whisky za ten wieczór sobie wypić.
Jest to wręcz wskazane po tylu tygodniach treningu, ale jeszcze dopytam ciebie, jak ty odbierasz te takie trochę krytyczne komentarze, że to wasze zestawienie jest walką wieczoru, bo na programach się niewiele między wami dzieje, nawet na tej konferencji dzisiaj zdecydowanie więcej działo się dookoła ciebie. Przez chwilę nawet <laughs> wydawało mi się, że Adrian Cios może zacząć ciebie tam jakoś podszczypywać. Tak się nie stało, więc jak się w końcu odnalazłeś na tej scenie i jak się odnajdujesz z tymi komentarzami?
Nie mam wiedzy na temat komentarzy, czy zasłużenie, czy też nie. Jeżeli chodzi o osiągnięcia we freakach generalnie w walkach, no to my nie jesteśmy, nie powinniśmy się w ogóle tutaj znaleźć teoretycznie, tak? Są tutaj bardziej utytułowani, potrafiący więcej w oktagonie. Natomiast to nie jest pytanie chyba do mnie. To włodarze zdecydowali w taki sposób. Ja jedyne, co mogę zapewnić, że postaram się możliwie najlepiej zaskoczyć i ktoś po tej walce powie, że faktycznie niedużo trenuje, a było widać zaangażowanie, bo jak jest zaangażowanie, chęć, to każdy kibic wszystko przebaczy. Ja każdej walce będę się przyglądał. Myślę, że jest kilka bardzo ciekawych na tej gali. Jednej będę się przyglądał szczególnie.
Której?
Błażej Augustyn, Zbyszek Bartman. To najbliżej mi ta walka ze względu na znajomość i to, że byli też nie tak dawno sportowcami profesjonalnymi. Natomiast jeżeli chodzi o umiejętności, no to zobaczymy, co tam się będzie działo.
Jeżeli dobrze pamiętam, to podpisałeś kontrakt na 3 walki. Mówiłeś mi to chyba, jak się widzieliśmy w studiu, czyli zostały ci jeszcze 2. Tomasz Hajto też tak zasugerował, że jeszcze będzie toczył 2 walki dla Clout MMA i powiedział, że w maju szykuje się jakaś turbogala. Więc czy ty planujesz też w maju wejść drugi raz do klatki?
Też słyszałem, że na maj przygotowane są Pewne głośne nazwiska ze świata sportu.
Tomek powiedział, że słyszał o 4 walkach i że to będzie naprawdę gala, jakiej jeszcze we Freak Fightach nie było.
No jak Tomek tak mówi, to pewnie tak jest, bo Tomek ma wszędzie kontakty i tak jest. W rzeczywistości ja powiem ci, jakoś się tym specjalnie nie interesowałem. Słyszałem o tym, że jest szansa, że Sławek Peszko pojawi się w maju. Ile jest w tym prawdy, tego jeszcze nie wiem.
Też tak zapowiadał, że właśnie w maju, czerwcu od samego początku już tak mówił. Nic się nie stało, przyjmujemy przeprosiny.
Przyjmujemy przeprosiny. Tak jest.
Tak, od początku Sławek Peszko zapowiadał, że właśnie kiedy w Clout powstawało, że w przyszłym roku, czyli 2024, tak maj, czerwiec chciałby wejść do klatki.
Sławek tyle mówił o alkoholu i w czerwcu długi termin przygotowania, dalekie, odległe. No ja też bardzo chętnie zobaczę Sławka, bo to jednak charakterny strasznie.
No to tylko to jeszcze jedno pytanie, czy też chciałbyś zawalczyć na tej właśnie turbogali?
Czy to nie pytanie do mnie? Ja nie wiem, czy to będzie pierwsza gala po tej grudniowej organizowana przez Clouta. No tutaj ja mam umowę podpisaną na jakiś dłuższy termin i w tym czasie mam trzykrotnie przystąpić do swoich walk. Czy to będzie maj? No jak Sławek występuje, to ja też bardzo chętnie tam wystąpił.
No to już na koniec zmienimy całkowicie wątek z tego freakowego na piłkarski, bo jak ostatnio rozmawialiśmy, to mieliśmy jeszcze dwie drużyny w pucharach, została Legia, już Legia też poznała tego wiosennego rywala. Jak oceniasz to zestawienie z norweskim Molde?
No zobaczymy, to przerwa zimowa zawsze jest pewną niewiadomą i często o tym mówimy i teraz po raz kolejny się zapałem, że jest niewiadomą. Nie, tu chodzi, nie jest żadną niewiadomą. Legia trafiła na rywala, z którym powinna sobie poradzić. Uporządkuje swoje jakieś tam problemy. Z drugiej strony, patrząc przez pryzmat Ligi Konferencji w Europie, nie ma żadnych problemów Legia. Bardziej oceniamy przez Legię. Kontynuacja tego, co było dobre na jesień w przypadku Legii wiosną i mam nadzieję, że tak jak rok temu Lecha Poznań oglądaliśmy jeszcze w kwietniu na boiskach europejskich, tak samo będzie w przypadku Legii.
Przypomnij mi, bo Legia grała z Molde mniej więcej w twoich czasach, ale ty chyba wtedy już nie byłeś w Legii, prawda? Kiedy tam Daniel Chima Chukwu grał w Molde. Był taki dwumecz w eliminacjach do Ligi Mistrzów.
Musiałbym sobie przypomnieć i chyba ten mecz, dwumecz, no możliwe.
Chyba ty już byłeś w Rosji wtedy.
Widzisz, nawet nie pamiętam, tyle czasu przyjąłem, <laughs> czy ja grałem z Molde, czy też nie.
Na tych sparingach mocnych.
Niesamowite to jest.
No to drugi, ostatni wątek piłkarski. O tym też już rozmawialiśmy, ale niestety z każdym kolejnym meczem coraz większa jest ta krytyka Roberta Lewandowskiego. Więc pytanie, czy ty naprawdę wierzysz w te plotki, które są już coraz głośniejsze, że Lewandowski niedługo trafi do Arabii Saudyjskiej, że ta jego przygoda z Barceloną się po prostu skończy szybciej niż miała, no bo kontrakt podpisywał na 4 lata.
Więc to ja, kiedy jestem pytany o Roberta Lewandowskiego, ja po prostu mnie nie stać wewnętrznie, aby coś złego powiedzieć na temat Roberta, bo Robert jest absolutnie wzorem do naśladowania.
Wszedł na szczyt, gra w klubie no, fantastycznym, który jest marzeniem wielu chłopców na świecie. I ja doniesień dziennikarzy nigdy nie komentowałem. Uśmiecham się z tego, bo to jest fajny punkt zaczepny do tworzenia, do dopowiadania różnych historii. Robert, przypominam wszystkim, jest królem strzelców ostatniego sezonu Ligi Hiszpańskiej, a dzisiaj chcemy go wysyłać do Arabii. Zejdźmy na ziemię.
No niestety w tym sezonie trochę traci do Jude'a Bellinghama, ale jeszcze druga część sezonu została.
Tak wiele meczów przed nim. Ja nie potrafię po prostu ze względu, nawet nie na szacunek, to raz, a dwa na umiejętności dla Roberta, by móc go w jakikolwiek sposób krytykować.
Jeden z tych meczów przed nim to jest dwumecz z Napoli Piotra Zielińskiego. Obydwu bardzo dobrze znasz, więc tam chyba niezależnie od rezultatu i tak będziesz miał powody do zadowolenia.
To często jednemu i drugiemu przypisujemy klasę światową, jeżeli chodzi o umiejętności. I to też nie jest przypadek, że się mierzą w Lidze Mistrzów, dlatego tutaj przedstawiciele Polski na arenie międzynarodowej, miejmy nadzieję, że jeden i drugi, jeden z asystami, z golami, drugi z golami i świetna wizytówka polskiej piłki, z plusem oczywiście dla reprezentacji.
Tym będziemy żyć w lutym, na razie będziemy jutro żyć ważeniem, w piątek galą. Dzięki wielkie za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.